Siemaneczko, z tej strony ja Matic, a to jest mój kolejny odcinek na moim kanale z serii z The Forest, a dokładnie z poradników. W tym materiale pokażę wam, jak znaleźć pistolet na flary. Jeśli jesteście nowi na tym kanale, to zapraszam was do jego zasubskrybowania, żeby nie ominąć żadnego mojego filmu. Chciałbym dodać, że następny odcinek będzie prawdopodobnie z serii Minecraft na Survivalu, którą zapowiadałem na streamie ostatnio. I chciałbym wam podziękować za 200 subskrypcji, które wbiliście na moim kanale. No a na razie bez zbędnego gadania lecimy dalej. Słuchajcie, punktem, od którego zaczniemy, jest połączenie Zatoki Morskiej, tej co tu mamy, no i tych wód, co mamy na środku wyspy. Tam mamy lejk rasowy. Pewnie rozpoznacie ten teren. Tutaj mamy już naszych przyjaciół szanownych. Słuchajcie, ja z nimi nie będę wchodził w jakikolwiek kontakt. Pamiętajcie, ten punkt między tą zatoczką, a tutaj taką wodą na środku wyspy. Słuchajcie, idziemy do przodu, w stronę tej dużej góry, na pewno rozpoznacie ją. Idziemy prosto, prosto. Siema kolego, ciebie to akurat nie zauważyłem tutaj. Mijamy taką jaskinię jakby tutaj, no i idziemy prosto. Ja nigdy w tej jaskini nie byłem, ale w poradnikach pokażę wam, co w niej jest, a dokładnie pójdziemy, bo tam jest modern łuk. No i pójdziemy po maczetę do leja krasowego. I uwaga, jak już jesteśmy na biomie zimowym, polecam się zaopatrzyć w kombinezon, ponieważ wam będzie fest zimno, czyli bardzo zimno. Ja akurat tutaj używam gwary śląskiej. I słuchajcie, mając tutaj takie strome zbocze, skarpę stromą, no to idziemy wzdłuż niej. Najpierw musimy na nią wejść, pamiętajmy, albo możemy iść pod nią, bylebyśmy jej się tylko trzymali. No i słuchajcie, jak już idziemy, idziemy. Idziemy tędy. Trzymamy się, jakby to powiedzieć, tej górki. Tutaj wchodzimy.
Idziemy, idziemy. I słuchajcie, dochodzimy do takiego miejsca, gdzie będzie tak jakby jakiś czubek samolotu. No to tak wygląda jak czubek tego samolotu, w którym żeśmy się zrespili. Słuchajcie, wchodzimy tutaj. I od razu na wejściu mamy nasz pomarańczowy pistolet. Oprócz tego jest martwa załoga samolotu. Jakąś gazetkę tutaj otrzymujemy z ojcem i Timim. Jeszcze tutaj znajdziemy sobie jakąś walizkę z ubraniem. Mam nadzieję, że się materiał spodobał. Zapraszam do jego oceniania na dole. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, ponieważ to poprawia zasięgi tego filmu. No a na razie będę się z wami żegnał. Do zobaczenia, cześć.